Samsung postawił ostatnio na kolory i zaprezentował serię prostych telefonów o rozsądnej cenie, które charakteryzują się jaskrawymi obudowami. To jest telefon Samsung B3210, inaczej nazywany CorbyTXT. Z zewnątrz bardzo podobny do oryginalnego pierwszego Corby, jednak zupełnie inny. Podstawowa różnica to fizyczna, pełna klawiatura kuwerty. Dodatkowo ten ekran nie jest dotykowy. Sterowanie odbywa się za pośrednictwem klawiatury oraz kilku przycisków nawigacyjnych. Trzeba przyznać, że obie słuchawki, czerwona-zielona słuchawka, dwa przyciski menu są słusznych rozmiarów. Trochę inaczej jest z samą klawiaturą. Krótko mówiąc, jest po prostu za mała. Na plus należy zaliczyć kształt całego urządzenia. Odpowiednio wyprofilowany, zaokrąglony dół sprawia, że CorbyTXT dobrze leży w dłoni, dobrze leży w kieszeni. Zwraca również uwagę nietuzinkowością. Z profilu przedni i tylny panel tworzą taką ciekawą linię po przekątnej. Również z tyłu mamy dodatkowe ozdobniki. Są to spiralne linie, jest to również ciekawie ukształtowany głośnik. Pod względem designu Samsung wykonał naprawdę kawał dobrej roboty. TXT posiada autorski system Samsunga, wygląda on jednak inaczej niż w Corby, w dotykowym Corby. Nie ma tutaj paska z widgetami, jest natomiast na dole pasek skrótów, na którym można umieścić poszczególne elementy menu. Główne menu natomiast jest to standardowa kratka 4x3. Telefon jest przeznaczony chyba dla młodego pokolenia, skoro mamy tutaj takie krzykliwe kolory. Jeżeli do młodego pokolenia nie mogło zabraknąć bezpośrednich skrótów do serwisów społecznościowych. Mamy tutaj dostęp do MySpace'a i do Facebooka. Nie mogło również zabraknąć odtwarzacza muzyki. Jest odtwarzacz muzyki, który umożliwia m.in. rozpoznawanie muzyki. Mamy tutaj też prosty equalizer. Mamy również u góry wejście mini jack na słuchawki 3,5 mm. Zarówno Corby dotykowy, jak i CorbyTXT mają taki sam aparat fotograficzny, matryca 2 megapiksele. Modułu Wi-Fi, modułu GPS oczywiście nie ma i tak naprawdę tego chyba nikt nie oczekiwał po urządzeniu tej klasy. Natomiast łączność z innymi sprzętami, z innymi urządzeniami umożliwia wbudowany Bluetooth oraz port micro USB, który się znajduje tutaj również u góry obudowy, co w zupełności wystarcza. Bateria o pojemności 800 mAh. Niezbyt wiele, ale bez wszystkich bajerów, bez modułów, bez szybkiej transmisji danych wystarcza na 3-4 dni, więc powinno być ok. Nasz Samsung CorbyTXT został dobrze zaprojektowany pod względem ergonomii, kształt pasuje do dłoni. Poza tym urządzenie waży tylko 94 gramy.